Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jestem na Kujawach, nieopodal Gniewkowa. Chciałbym Państwu zaprezentować 5 odmian cebuli czerwonej od włoskiej firmy nasiennej Cora Seeds. Na tym poletku doświadczalnym prezentujemy odmiany, które już są na polskim rynku bardzo dobrze znane. Przede wszystkim jeśli chodzi o odmianę Fiamma. Fiamma jest to odmiana bardzo plenna, tutaj w rejonie 80 ton to jest jak najbardziej wynik, który można osiągnąć. Jest to nasza sztandarowa odmiana, jakby w największej liczbie areałów w Polsce obecna, najlepiej znana, o dobrych właściwościach przechowalniczych. Drugą odmianą, którą chcieliśmy Państwu zaprezentować, jest odmiana Lisa. Lisę dedykujemy głównie na świeży rynek, ale również na przemysł. Przede wszystkim dlatego, że posiada większy udział procentowy, jeżeli chodzi o pojedynczy stożek wzrostu. Kolejną odmianą, którą chcieliśmy Państwu zaprezentować, jest odmiana Zelda. Zelda jest to nowość na rynku. Jest to najsłodsza cebula o różowym zabarwieniu, bardzo podobna w smaku do szalotki. Na tym polu mamy również dwie nowe odmiany, które pierwszy raz pojawiają się na polskich polach. Jest to odmiana CRX 3752, którą dedykujemy głównie na przemysł. Jest to odmiana o bardzo dużych możliwościach plonotwórczych. Kolejną odmianą jest odmiana typowo workowa, odmiana CRX 3746. Wyróżnia ją przede wszystkim bardzo intensywna barwa. Ten kontrast, który się znajduje w środku tej cebuli, jest zdumiewający. Oprócz tego cebula tworzy bardzo mocną łuskę, jest twarda i jak najbardziej dedykujemy ją do tego przeznaczenia workowego. Wszystkie cebule, które tutaj Państwu prezentujemy, wyróżniają się podczas wegetacji zdrowotnością szczypioru, dzięki czemu przekłada się to później na dużo większy plon. Zachęcam Państwa do korzystania z oferty Cora Seeds, jeżeli chodzi o czerwoną cebulę z siewu wiosennego. Przede wszystkim do wykorzystania takich odmian jak Fiamma i Lisa i obserwowania rynku, ponieważ niebawem będziemy wprowadzać te nowe odmiany, takie jak workowa CRX 3746 oraz cebula przemysłowa CRX 3752.